Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i na początku mam dla was taki mały konkursik. Wystarczy zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisać w komentarzu swój nick, na jakim będziecie grali na rghc.pl. I co powiedzmy 50 łapek w górę losujemy jednego sponsora. Czyli na przykład jeżeli będzie tych łapek 300, to wylosujemy aż 6 sponsorów. Więc łapka w górę, sub, dzwonek, swój nick z serwera w komentarzu i macie szansę wygrać sponsora. I co to jest za odcinek? W tym odcinku chciałem was ogólnie zaprosić na mój serwer, który startuje już w ten piątek o godzinie 18:00, czyli 15 marca. I jest to kolejna edycja nowego sezonu, jest to już druga edycja kolejnego sezonu, nowego sezonu, lepszego sezonu. Tym razem mam nadzieję, że już wszystko wyjdzie elegancko, bez żadnych opóźnień i tak dalej. Mam dla was, chciałbym, abyście jeszcze zobaczyli trailer serwera. I teraz może wam go puszczę i ogólnie dajcie znać, czy podoba wam się ten trailer. Tak więc teraz proszę bardzo, oto trailer. I co o nim myślicie, Minecraft kumple? Mi się w sumie podoba, a wam według mnie jest naprawdę bardzo ładny, jeden z ładniejszych, jakich widziałem w ogóle trailerów. I ogólnie jeżeli chcecie dostać youtubera, VIPa, Swipa lub po prostu jakieś case'y, to wystarczy wrzucić ten trailer na swój kanał. Link do pobrania będziecie mieli w opisie, tak samo jak nagrody i opis do ustawienia, tytuł filmiku i tak dalej. I praktycznie za każdy filmik będą jakieś nagrody. Nawet jeżeli będziesz miał 10 wyświetleń, to jakiegoś RG case'a wam zarzucimy, więc naprawdę opłaca się wstawić ten trailer na swój kanał. A co do serwera. Jest jeszcze taka bardzo ważna informacja, ponieważ ta edycja będzie na zamki, tak? Ta edycja będzie na zamki. I uwaga, najlepszy zamek, gildia z najładniejszym zamkiem wygrywa 100 zł. Tak, wygrywa aż 100 zł, więc możecie zarobić aż stówę za granie w Minecrafta, więc myślę, że to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry deal.
Stuwa za samo granie, no to naprawdę, no myślę, że jest nieźle. Ocenianie będzie w sobotę po starcie, sobotę tydzień po starcie, czyli nie wiem, chyba to jest 21. No i będzie top 3 gildii, top 1 dostaje właśnie 100 zł, top 2 jakieś sponsory, top 3 jakieś swipy, no oczywiście na następną edycję. Lub też na tą jeszcze pomyślimy. Więc no, serwer jest też mega dropem, oczywiście anti-cheat jest taki sam, tak jak wtedy, czyli cheaterów raczej nie będzie, ponieważ jeżeli ktoś grał na poprzedniej edycji, to wie, że anti-cheat jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry. Z serwera będą również live'y, będą codzienne live'y i tak dalej, gildię z widzami jakąś elegancką sobie zrobimy, więc myślę, że naprawdę edycja potrwa tutaj długo. Zresztą każda edycja na RGHC trwa długo, ten kto gra, ten wie. A jeżeli jeszcze nigdy nie grałeś na RGHC, to myślę, że to jest najlepsza pora, aby sobie w końcu zagrać na tym serwerku i zobaczyć, co to znaczy dobry, elegancki serwer. Zbyt wiele nowości nie dodaliśmy względem poprzedniej edycji, bardziej skupiliśmy się na tym, aby poprawić rozgrywkę, błędy i tak dalej. Będą żelazne sety. Żelazne sety będą włączone do godziny 24. Tak samo będą wyłączone kity, RG case'y i tak dalej. Do 24. Po 24 wszystko będzie działało. Jak sety wtedy włączamy, kity, RG case'y i tak dalej. Będzie również siłka 1 w efektach, tak jak chcieliście na fanpage'u, tak zrobimy. Więc na tej edycji dodajemy siłkę do efektów. Myślę, że ta zmiana naprawdę bardzo wam się spodoba. Limit to 2 koksy, 8 refili i 3 enderperły. Limit również został troszeczkę zmniejszony, ponieważ zrobiliśmy ankietę na fanpage'u i zmniejszone limity oczywiście wygrały. I są jeszcze beta testy serwera. Beta testy serwera odbędą się w czwartek, czyli jutro o godzinie 18:00. Będę miał live'a z beta testów i powiedzmy za top 1 na beta testach będzie sponsor na edycję. Więc myślę, że opłaca się wbić i sobie troszeczkę pograć. Z takich jeszcze zmian, no to co? Dodaliśmy logowanie premium. Dodaliśmy również automatycznego youtubera, tak jak na przykład na Dragonie. Wpisujemy /yt i link do reklamy i automatycznie nada nam się elegancki youtuberek. Więc myślę, że naprawdę spoko opcja. Drop się nie zmienił. Zbytnio systemów nowych nie dodawaliśmy, oprócz tego, że na przykład jak się zabija gracza, to leci z niego główka, lecą pioruny i tak dalej. Bardziej są to takie kosmetyczne zmiany niż takie, wiecie, niż takie normalne. Na przykład możemy sobie sklep cofnąć i tak dalej, i tak dalej. Więc no. Ja mam nadzieję, że wbijecie na start. Start już w ten piątek, 15 marzec, 18:00. Mam nadzieję, że wbijecie, przyjaciele, bo naprawdę warto wbić na ten serwer. Ci, co grali, wiedzą, że warto, bo edycje zawsze są długie i zawsze nawet jest sporo graczy, jakoś sobie gramy, więc no. Widzimy się w piątek, do zobaczenia, cześć!